Obok mnie. Oho. Aj. Ta. Z bronią.
Gdzie ty jesteś, Doku?
Tu przy bloku. Te dwa bloki.
Pole czy co to jest?
Na zachód na wylocie, biegnę na strzały.
Martwy jeden.
I see you.
Kirlen.
Jeden martwy. Co on robi?
Why? Why are you trying to kill me, man?
Not you!
No, me?
No.
You took my zucchini away?
Not your.
Was
What? Jakieś bambiki biegają.
Ty się bijesz z zombiakami?
Nie.
Ja tu jestem przy nich.
that you shooting?
Jakiś... Yes, me, but not to you.
Oh, behind you, behind you, behind you.
Masakra, który to który? Tu jest <laughs> dużo ludzi.
Behind you.
To ja jestem. Rękę podnoszę.
Aha, dobra. Gdzie? Podnieś rękę.
A, to jest, dobra, to jest Kirlen.
Did you take my zucchinis?
A w niebieskim kto jest?
To nie.
Rękę podnoszę do góry.
Nie, to ktoś celuje. Kto to?
O, zginąłem.
Oh, what the fuck?
Jak to ty zginąłeś?
What the fuck?
The fuck? Can I take the knife?
No?
To po co celowałeś?
A jakie to ma znaczenie, po co celowałem?
Wait, wait,
No zginąłem.
Ja myślałem, że ty jesteś, kurde. To obok mnie jakiś typo podbiega i myślałem, że to ty jestem. Kto inny był wcześniej.
<laughs>
O matko, sorry.
wait, wait.
Pierdź.
Wait. Oh my god.
Sorry, myślałem, że to kto inny. Kurde, głupie zombie, no.
Stop, stop. Can I take the knife from this guy that you killed?
Yeah, but not the food.
Where is he?
Tam na moim ciele jest jedzenie, dajcie mu.
Ten.
Kurde, tu typo lutuje go. Don't take this.
Zajechał.
To ty byłeś Conway?
No mówię, że ja.
Kurde, to ja was zabiję, a typa zostawiłem. Jestem genialny. Czemu Conway? <laughs> Przecież mówię, że Conway... Jesus.
Hi, buddy.
Mówię, że podnoszę rękę i widziałem, że zastrzelisz Doka, to mówię, zbiorę go.
Where is the corpse? Oh, is that here?
O kurwa, i ktoś mnie zastrzelił.
<laughs> Ale akcja.
O fuck, nie.
Pierdolę.
O, jestem przy swoich zwłokach praktycznie. W ogóle nie. Karma.
O fuck, ale ubaw. Ty miałeś broń jakąś, czy nie?
Ja ta repeatera.
A z amunicją?
Ta.
Hello.
Hey, dude. Hey, man, these guys just attacked me. Don't worry, there's some loot there if you want it.
May I take a food?
Yeah. There's some loot there if you want it, but don't shoot me, yeah?
Thanks.
Don't attack me too.
Okej. Ja. Miałeś repeatera, dobra. Ile ammo miałeś w repeaterze? 5.
To pełno był zadawany, chyba 6 i na sobie jeszcze miałem chyba 4.
Hej.
Wait, you're not gonna shoot me, are you?
No, easy. Oczywiście, że cię zastrzelę. Oberwał? Z moim Mosinem myślę, że go puszczę. No chyba cię w łuku puścił. Oddawaj Mosina. Dobra, kto idzie po bronie?
<laughs> Ja już biegnę z czerń.
Musiałem zabrać, bo mi chcieli Mosina zabrać. Już odzyskałem Mosina. Dobra. Gdzie moje zwłoki? Co, nie wziął wszystkiego ze mnie? Kamizelki nie wziął? Hełmu? Plecaka? Jaki psychol. Czemu tego nie wziął? O, zucchini, ale jedzenia. Warto było tu przyjść jednak. No muszę coś wywalić na chwilkę. Kto podbiega pod zwłoki? Kto pod zwłokami?
Nie ja.
Nikt, nikt, nikt.
Nikt?
Zabijaj.
Co on tam robi? Szkoda mu mordować. Sio! Nie chciałem amunicji mordować. Dlatego z Repeatera strzelałem do niego. Co on robi? Co on biegnie na mnie z siekierą? Czy co on robi? No z siekierą na mnie biegnie.
Jeszcze cię zaciuka.
Ta, na pewno.
Hey!
Aha. Chyba kolega krwawi. Hej. Co miałeś dla mnie? O, wódkę miał dla mnie. Wezmę. Nie będę gardził wódką.
Podbiegam pod zwłoki. Swoje.
Dobra.
Tu gdzie ktoś mnie zastrzelił.
Przepraszam.
<laughs>
Przepraszam, taki był plan. Przepraszam. Mam broń jeszcze do oddania, nawet dwie. I tam leży trochę rzeczy, to pozbieraj wszystko. Tam leży kilka trupów. Nie widzę cię.
Już podbiegam.
Czyli wy podbiegacie, tak? Za chwilę białe bandany porobimy z tego, z bandaży. To ty jesteś Doku, tak?
To ja rękę podnoszę.
Doku, podnieś rękę.
A, to no to ja.
Dobra. Doku, zrobisz ten? Rzucamy swing kita na ziemię. Zrób nam wszystko.
No mam przecież armbanda.
Ale mnie zrób jeszcze, jakbyś mógł.
A.
Zielony kac, to ty jesteś? Conway? I tu dla Conwaya jeszcze armbanda białego.
A gdzie mój repeater?
Ja mam. Jeszcze daję. Proszę, na glebie. Ammo trochę zużyłem, przepraszam. Tu leży pode mną.
Co? Masz dwie bronie i moją amunicję marnujesz?
Przepraszam, no nie miałem wtedy jeszcze. Musiałem strzelać do typa, żeby odzyskać broń swoją. On do mnie strzelił, uwierzysz?
Dobra, macie te armbandy na ziemi.
Załóż Conway zaraz armbandę. I wódkę weźcie. Albo ja wezmę. Że to typa uzbrojonego ubiłem w środku. Właśnie tam. Jest to może być typa w środku, uważaj. Nie, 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 nie shotgunem, no właśnie. Ja rozwalę. To chyba były te drzwi. Chyba te. Chodź. Chyba tutaj to było.
Wy tam przy drodze.
Kurwa.
Dwóch, dwóch, dwóch.
Dwóch w środku jest?
Tak, dwóch.
Kurwa, odbiegłem. O shit. A mnie zaskoczył.
Dwóch kucają na wejściu.
O kurwa.
Zielony domek?
Domek taki z takim dachem jak stodoła stara, półokrągłym. Zielony pasek, dolny, górna część czarna. Białe okna, ramówki bardzo widać. Blisko miejsca, gdzie ginęliśmy.
Okej.
Oni rozwalają, czy ty?
To ja. Jeden padł, przewrócił się, słyszałem.
To ja.
What the fuck, nie mogę drzwi otworzyć.
Hey, dude. How's it going?
O, o. Typa mam.
I'm friendly. I'm friendly. I'm friendly. What's going on? What's going on? No, don't shoot. Don't shoot. I'm friendly.
Tu dwóch leży, martwych.
I'm friendly.
Obaj zabici są?
Nie, wstaje jeden.
Zabijesz go?
Kurwa. Zombiaki mi przyleciały. Ta, dobity.
Nice. To ja, to ja, to ja. Jestem w domku. Ty jesteś tam na nich?
Dobra, ja muszę się bandażować, bo mam kupę ran od zombiaków.
Ty jesteś na nich?
Tak, jestem na nich.
Wchodzę.
Chodź, chodź. Zamknij drzwi.
Pomóc?
Spoko.
Typo!
Ktoś wszedł.
Kurwa. Kurwa, nie mogę przejść przed zombie.
Kurwa, jestem nieprzytomny. <laughs> Ja pierdolę, co za walka, nie żyję.
Kurwa, zemdleję.
Nie żyjesz?
Co za skurwiel. Kurwa, krwawie. Próbuję lód podnieść on. Jebane zombie jeszcze, no. Podniesie lód.
Pozabijał nas? Ciebie też?
Nie, ale zombie mi przeszkadzają. I lód podniesie. Musiałem zombie zabić. Jest w środku. Na tych zwłokach.
Jak tam?
To ty pod domek?
Ja nie
Kurwa.
Ja jestem za tobą, ja jestem za tobą.
jestem.
Dobra. Kurna, żygam. O, to ty za mną tu jesteś.
Który to jest domek? To jest ten, tak?
To przed nami. To dwóch tam typów jest, dwóch tam jest typów, uważaj. Bo drugi właśnie podbiegał. Ta, to ten jest.
Bieg do środka, bieg, bieg, bieg.
Kurwa. Mam leki? Czy mi zajebali? Nie mam leki.
On ma kilof tylko.
Tylko?
Zajebał chyba. Tu jest z kilofem siedzi w środku. Teraz zbiera lód z tamtych.
Otwórz i weź na siebie ten ogień. Ktoś. Idę z tobą.
Dobra.
O. Zabił się?
Nie, nie, nie.
Odsuń się, odsuń się. Vlogował się? Nie, co jest z nim? Lag jakiś miał.
On się zlagował, no.
Kurwa, nie mogę go trafić. Biegnę za nim. Chodź, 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 chodź.
Gdzie on jest?
Wyjdź, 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 wyjdź.
Biegnie za tobą.
Dawaj go. Śmiało, śmiało, ciśnij go. Bij, bij, bij. Nie, nie, zabijemy go. Uważaj teraz, uważaj, nie. Trzymaj się. Kurwa. Teraz go ciśnij. Zabijemy go. Wszedł do środka? O.
Wyszedł, a nie.
Mam go.
Jest, nie żyje, nie żyje.
Zabieraj lód po nim. Wracam tam.
Kurwa, złamał mi rękę albo nogę.
What the fuck? Zabieram żarcie. I wódkę.
O, blisko jestem.
Najważniejsze.
Git.
Patrzyłeś, czy miasto jest ok? Czyste?
Nie mam żadnej lunety, ale nie wydaje mi się, żebym widział w ogóle jakikolwiek
Zatrzymajcie się, stójcie. Typo. Ty.
Przy blaszaku jesteśmy.
Nie, ty pobiegnie. Dobra, kurde, żygam. Ty pobiegnie na nas. Od domku mniej więcej gdzieś starą bazę. Trochę bliżej.
Okej.
Do centrum miasta dochodzi za chwilę. Domek, który ma dach taki jak ten, co typu zabiliśmy w środku, no. Idealnie, tam. Przed tym domkiem jest. Nie, no biały armband ma. Ty. Albo coś białego ma. To nie ty Conway?
Ale to żaden z nas. Nie no, Conway jest tu przy blaszaku.
Nie, no ja tu jestem koło ciebie.
Kurde, się żygam, no. Weź szybko wódki trochę. To uważajcie, bo on coś białego.
Ktoś sobie jaja robi.
Nie.
<laughs> Ogląda nas i białe armandy założy.
Widzicie go, gdzie uciekł?
Nie.
Nie.
Do centrum poszedł. Nie, nie. Czekajcie, otworzy bramę. To wy, czy on?
Jest, jest, jest. On jest przed nami. Teraz po lewej twojej.
Ta. To nie wy otworzyliście bramę, prawda?
Nie, widzę go, widzę go. Wchodzi, przeskakuje przez płot.
Bramę gdzie?
Po cóż Conway?
Bije się z zombiakiem. Po drugiej stronie drogi.
Przyjął.
A, widzę.
Jest przy domku.
Tam dwóch jest, dwóch jest, dwóch jest.
Dwóch, dwóch, dwóch.
Jeden dostał.
Drugi w środku.
Przewrócił się, drugi bieg do domku.
Podawałem.
Zombiak biegł do niego.
Uciekł, wybiegł.
Wybiegł.
Ucieka.
Pobiegł w lewo. Biegnie na mnie. Ucieka. Dobra, tamtego zombiak dobije. On wraca się pomóc koledze. Nie, pobiegł na kościół.
Kurde, nie trafiłem go. Koniec ammo mam.
Macie go? Czy ucieka? W domku jest.
Ucieka w stronę kościołu.
Wszedł do domku wszedł.
W domku. Za domkiem.
Zbali.
Oberwał, ale żyje. Leży. Dobiję go. Martwy.
Nice, mamy dwóch.
Do mnie?
Biegnę. Blisko. Nie padnij, zaraz plecy im zrobię.
No, 4 krwawienie, prawie życia nie ma.
Ale przeżyłeś?
Nie, ja się wykrwawię. Bandażuję się, ale...
Jestem gdzieś bardzo blisko. To było w lesie czy na otwartej przestrzeni?
Dobra, biegną do mnie, na otwartej. Droga.
Widzę, jestem tuż za... Kurna. Sprintuję ile mogę.
Zabił mnie. Na samej drodze leżę, a on na mnie stoi.
Dobra. Dwóch było.
Tak, tak, tak.
Na samej drodze, dobra. Kurwa, widzę go. Tego drugiego nie widzę, gdzie jest. Widzę obu. Jeden chyba jest leży. Drugi mi uciekł. Chyba położyłem jednego. Ta. Tylko nie wiem, czy nieprzytomny, czy zabity. Jeden leży. Na co? Na typa. Na typa, na typa. Był tutaj przed sekundą. Gdzieś tu uciekł jeden. Mam nadzieję, że tego drugiego zabiłem faktycznie. Że nie przeżył.
Mam cholerną nadzieję, że go zabiłem. Jak przeżył, to się wnerwię. Dobra. Jeden martwy. Kurwa, zranił mnie.
Martwy cię zranił?
Znaczy nie, no zranił mnie, ale zabiłem typa. Martwy? Martwy. Teraz pytanie, czy obu zabiłem? Nie mam pojęcia, czy obu zabiłem, czy nie. Ta, chyba obu. Ty nie miałeś czerwonego plecaka, nie? Nie miałeś czerwonego.
Nie.
To obu zabiłem, dobra. Mamy obu. 20 minut temu umarliście, mówisz?
No.
A dokładnie sprecyzujecie, gdzie zabiliście i gdzie wy zginęliście? Konkretne miejsca?
W Wilku za sklepem w domku, a ja przed sklepem. Bardziej na zachód od sklepu. W krzaku. W krzaku.
No dobra.
Bo mnie zagrował zombiak i musiałem się bronić i gościu to wykorzystał.
Domek za sklepem pasowałoby. Żeby nie było, że jeszcze tu są. O Jezu, ile tu martwych ludziów.
No.
Dobra, wchodzimy. A zombie, no opanuj się. A mi trzepnął jeszcze, no. Dobra. Zabandażuj się. Dwa trupy są faktycznie na tyłach sklepu. Obrabowani. Nic wartościowego już tutaj nie ma wśród nich. To do cła. Dobra, lecimy dalej.
Jakbyś wychodził ze sklepu głównymi drzwiami, to tak na kąt 45 stopni przy siatce.
To widziałem tam te chyba zwłoki.
Przejściem.
Tak, to widziałem je, dobra.
A no to.
Są jeszcze martwe zombiszcze dookoła. Się trochę cykam, nie?
Tu ktoś pokrojony leży.
Może miał w garści coś.
Nic nie zostało tak to. Dobra, wchodzę do sklepu. O, zamknięty jest sklep.
No widzisz, to może ktoś tam jednak jeszcze leży.
Ta, zamknęli. Pewnie od środka. Wytrychem zamknięty jest. Mam wytrych? Bo nie mam.
Dzień dobry.
Dobry, dobry.
Wróciłem z powrotem.
To ty, wilku?
Jak to?
Bo się dawno nie słyszałem, ale mam cię cicho. Właśnie twoje zwłoki lutuję. Znaczy szukam i sprawdzam dookoła. Teraz cię podgłośnię, bo cię prawie nic nie słyszę. Sklep jest zamknięty w środku. Próbuję się włamać.
I tam dwóch typów siedzi.
W środku siedzą?
Tak?
Skąd wiesz, że cały czas siedzą? W zamkniętym sklepie?
No bo jakieś 5 minut temu weszłem do sklepu i mnie upierdzielili. Bo no, do Mogilewki dobiegłem.
Mam się liczyć z tym, że są tam w środku.
Tak, są dwóch. Jeden w kałach, drugi SKS.
O! Są, faktycznie. Jeden leży.
Chyba pod drzwi podbiegłem.
Kurde, chyba zabiłem ich obu, ale jestem przytomny. Kurwa! <laughs>
O.
Chyba obu ściągnąłem, ale nieprzytomny jestem. Fuck! Nie. Przeżył jeden. Nie, to zombie mnie żre. Kurwa, <laughs> nie, zombie! Nie.
Biegnij do Mogilewki od razu.
Kurde, obu zabiłem, nie? I zombie mnie zeżrą. Fuck! Obu martwy <laughs> jest, kurwa, zombie mnie dobił.